Siema, znacie jakieś dobre porady do Cities Skylines? No to pisz oczywiście w komentarzu, bo obejrzałem chyba z 1000 poradników i dalej nie wiem, o co chodzi z prądem w tej grze. A dokładnie mam problem z tym prądem, że nie wiem, jak na przykład zrobić generator prądowy ten na naftę, czy tam na jakieś inne paliwo, na ropę i jak po prostu zrobić, wiecie, mam dzielnicę ropy, czy tam nafty, czy jak to się tam nazywa, i jak po prostu dostarczyć tą ropę do tego właśnie generatora prądu, nie? Czy to się samo robi, czy nie? Ale dobra, w poprzednim odcinku ogólnie mówię tutaj o tym filmie, co zrobił zajebiste w ogóle wyświetlenia, dzięki za to. Zrobiłem sobie właśnie nowe miasto, tak jak tutaj właśnie widzicie i no, trzeba będzie sobie je jakoś tutaj ogarnąć i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie akcja jest taka, że stworzyłem playlistę właśnie z Cities Skylines, więc jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, no to oczywiście zapraszam was tutaj, a także do subskrypcji, nie? Bo chcę wbić 275 do końca tego miesiąca, ale nie wiem, czy mi się uda. Okej, ludzie z naszego świata tutaj chcą jakieś dzielnice właśnie mieć niebieskie, biurowe, w sensie biurowe, no te inne, nie wiem, jak one się nazywają. Jak one się nazywają, te niebieskie? Rejon handlowy, no handlowy. No to postawmy sobie jakieś tu rejony handlowe. Ogólnie nie mam pomysłu do tego, co tutaj chcę zrobić, ale wiem, że to jest jakieś krzywe jak chuj. W porównaniu na przykład do tych ulic. Fajnie jakbyśmy ogarnęli, bo przykładowo... Co się odjebało? Czemu ludzie nagle powiedzieli, że jebać mnie? Czekajcie, nie wiem, co tu się stanęło. No dobra, tak to wygląda aktualnie. Boję się w ogóle wstawiać nowych budynków, bo z elektrycznością mamy problem. I patrzcie, mamy tu elektrownię węgla i na przykład jak sobie wykorzystuję węgiel do produkcji energii elektrycznej, znacząco zwiększa poziom zanieczyszczenia. Ale właśnie jak ten węgiel przykładowo kuźwa zdobyć, kupić czy coś takiego, nie wiem. Chyba nie autobusem. <laughs> Dobra, jakoś to tutaj to wygląda. Co to jest? Ekonomia. Ekonomia, o co z tym chodzi, tak szczerze? Poziom pierwszy, jakieś tutaj dochody pochodzące ze sfer. To jest skąd zarabiam najwięcej pieniędzy, czy jak to wygląda? Z busów zarabiamy 146. Jakiś tam czas, okej, więc dajmy przykładowo 10 na rejon zamieszkalny, żeby sobie tutaj troszkę więcej podatków płacili. Okej, tam coś było z brakiem wody, ale wody jest wszędzie, oprócz tutaj, ale zaraz będzie. Tutaj też nie ma wody, ale trudno się mówi. Kiedyś wam dostarczymy ją. Okej, jakoś to sobie leci. Okej, boję się z tym prądem, bo jak mówię właśnie, no właśnie, to sobie leci. To nie jest zbyt fajne. To zużycie energii mamy takie, a nie inne. No będę chciał to na pewno ogarnąć, tylko że boję się, że właśnie <clears throat> Centrum Zdrowia Dziecka, okej, tam już prąd się bawi. Produkcja energii jakaś tu jest, jakaś tu tam leci w górę teraz.
Zależy od wiatru i tak dalej, od pogody, tak szczerze, te prądowej, ta. Okej, mamy <clears throat> możliwość zakupu sobie takiego generatora. Już jeden taki mamy. Ale kto mi nie zabroni kupić drugiego, nie? Szczerze. W jakimś fajnym miejscu. Tam już prądu nie ma, no to szybko trzeba ogarnąć temat, to mogę zrobić coś takiego. Tu wody nie ma. Okej, wodociągi z wodą. Są fajnie, jakbyśmy mogli sobie ją kupić. Jeżeli chodzi o prąd, to jakoś idzie, jest fajnie. Tylko woda nam trochę spada. Czy zarząd miasta nie byłby w stanie wymyślić czegoś bardziej nowoczesnego niż rolnictwo? Okej, w sumie mamy rację, nie? Okej, przemysł górniczy to może do tego jest. Przemysł górniczy jest może do tego właśnie, żeby tu ogarnąć. Tylko co, dawać tu przemysł górniczy? Nie, to trochę bez sensu, ale na przykład tutaj byśmy mogli ogarnąć, żeby on był już w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Więc właśnie dajmy tutaj przemysł górniczy. <clears throat> Jakoś to może będzie wyglądać. Każdy tam zbankrutował, ale spokojnie będziemy mieć nową liczbę ludności. Boję się, że spierdoliłem w chuj, nie? Tak nie powinno się robić. No w sumie już się budują tutaj ludzie, tylko boję się, że właśnie mniej ich będzie, ale trudno, nie? W jakimś tam czasie to wleci. Na pewno wleci też to, że ludność chce nowych miejsc budowlanych, tak to nazwijmy. Weźmy takie coś zróbmy. Na przykładowo takie coś zróbmy. Przykładowo coś i idźmy po prostu w tym kierunku. Okej, coś takiego widzę, że możemy tutaj sobie zrobić to. Nie wiem, tutaj bym już chciał do końca dopchać te niebieskie punkty, tylko one są tak chujowo robione. Nie, zbóżmy to i postawmy nowe rzeczy. Jeżeli chodzi o wodę i tak dalej, to nie mam jakichś problemów. Tutaj niby wodna pokazuje, że jakiś problem jest, ale naprawdę nic tutaj nie jest. Jeżeli chodzi o elektryczność, to aktualnie również jesteśmy na dobrym poziomie i byśmy mogli nawet kupić nową. Ale chodzi mi tutaj może dostępność opieki zdrowotnej jest dosyć spora. Opieka nad dziećmi, chore dzieci, młodzież 3, dzieci, młodzieży łącznie jest tyle. Średni stan zdrowia. Okej, byśmy mogli niby jakieś właśnie ogarnąć to, nie? Nie lepiej już sobie całą klinikę zbudować? Opiekę nad dziećmi. W sumie wiecie, dzieci, ważne istoty ludzkie.
Dawanie tutaj to by był dobry pomysł. To niby nie łapie tu tych wtedy rejonów. To lepiej by sobie już gdzieś tutaj dać nawet. No tu przykładowo dwa te. O, gratulacje. Okej, kasy dosyć sporo dostaliśmy. Więc ogólnie spoko, nad seniorami opieka. Okej, tu jak na razie nie ma co. Szkoły podstawowe, średniej nawet nie ma. Szkoły średniej. Więc również byśmy mogli ją jakoś umieścić w fajnym miejscu. Tak żeby, o, tu dwa budynki rozwaliła. Postawmy. Ile to nam zmieni? O, pojemność 1000 na 800 ludności. To jest spoko. Jeszcze zwykłą szkołę byśmy mogli postawić teoretycznie. O, w jakimś tutaj miejscu, że to pojemność sobie zwiększyć, bo zaraz ten. No i fajnie, nie? Jakoś to sobie leci. Okej, zrobiłbym nowy przystanek autobusowy, zaczynający się przykładowo tutaj. To by leciał jakoś w ładnym kierunku. Tutaj do miejsc pracy, żeby nie było lipy. Tutaj. Tutaj przykładowo. Tutaj na rondzie. Tutaj. Zakończ linię. O, jakieś takie coś. Nie jest to niby głupie. Kolor można sobie zmienić na różowy i tak to by jakoś działało. Widzę, że w chuj ludzi chce akurat domy mieć. Nie zauważyłem tego. Więc chciałbym sobie ogarnąć właśnie wtedy ulicę. Kurwa, tu krzywo było jak chuj. Miejsce już jest zajęte. Nie wiem, trzeba takie coś zrobić, nie wiem. Jeszcze takiego ptonga zróbmy, tu ktoś się wkurzył. Tam macie w dupę. <clears throat> I co? Byśmy mogli tu tak wtedy przejechać. Zrobić takie linie, o takie. Coś takiego. Tu by były te dzielnice. Okej, tu, tu, tu. Jak na razie to by chyba wystarczyło. Jeżeli chodzi o to. To dodajemy. Jakoś wystarczy, jakieś będzie.
Okej, ale teraz jeszcze dzielnicę ludnościową byśmy mogli ogarnąć. Teoretycznie byśmy mogli kupić tu tą ziemię. Bo nie dość, żebyśmy mogli te falochrony więcej ich ustawić, to jeszcze właśnie jakoś by to... Kurwa mać, to jest ujebane. Teoretycznie powinniśmy to tutaj dać, na tą oczyszczanie. Kurwa, nie wiem, jak to robić. Będzie powolone. Dobra, ale tak, więc ludnościowo dajmy po prostu tą stronę. Nie ma co. Jakoś to będzie. Kuźwa, nie wiem, czy tak w ogóle się robi w tej grze. Oglądałem tam jakieś poradniki, ale nie wiem, czy one dobra. Tak by można było jeszcze sobie połączyć. O, takie coś. Takie coś. No i gitas. Jakieś takie coś, o. Żeby jakichś korków nie było, czy coś. Niby można jeszcze takie coś zrobić. Bo bez kitu tych korków się trochę obawiam. Dobra, możemy lecieć koksem. Ludzie tu jakoś będą sobie wbijać, więc na spokojnie. <clears throat> Kuźwa. Nie wiem, czy tam coś się w ogóle wybuduje, nie? Taki mankament. Woda. Woda jest. Normalnie. Okej, tu wody nie ma. Jednak normalnie. Ale zaraz będzie, więc... A co? Okej, zrobiłem sobie rurociągi jeszcze tutaj, na tą część, bo wiecie, jakoś może coś tu się ogarnie jeszcze. Ogarniemy jeszcze tutaj miejsca, <clears throat> gdzie by było. Okej, tutaj jeszcze miałem kliknąć. Ale no, na takim polu to chyba nikt nie wejdzie. <clears throat> Więc no. Okej, tu jest dużo osób, które w ogóle jakby nie mają pracowników, nie? I właśnie nie wiem, jak tutaj to zrobić. Dostępne miejsca 8. Brak wystarczającej liczby pracowników. O, funkcjonuje już normalnie. Ale tutaj dalej nie. Bo nie mamy zbytnio osób wykształconych. I to jest taki problem nasz. No kurwa, to w ogóle to się nawet jara, nie? Okej, tam też się kurwa jara. <laughs> Ale zajebiście. To może jakąś straż pożarną byśmy mogli tutaj ogarnąć. No. My mogli. Podać przykładowo tutaj. Ajajaj. Tutaj też w sumie dużo dosyć. Mamy wysoki szczebel.
Pożarów. Mieliśmy tu, teraz jeszcze tu 3 łącznie. No dobra, co z prądem? Jest git. Abyśmy mogli więcej nabudować takich rzeczy. Budowo. Bo zawsze to jakiś tam, wiecie, zawsze to coś da, nie? Tylko też to trochę kosztuje, ale do 20 megawatów, voltów, nie wiem. Zbóżmy jeszcze inne rzeczy, które są tu niewykorzystane. Coś inne się wbuduje i będzie dobrze. Propos energii, to właśnie tutaj fajna energia wchodzi. I no z tym prądem to zawsze jest problem. Okej, tu w ogóle co jest? Brak wystarczającej ilości wody? Ha. Nie było dodane do nich, o kurwa. Ktoś chory, tam ktoś chory, tu burzą. Masakra. Okej, gra nam pokazała, że można kupić nowy kawał ziemi. I tak szczerze nie wiem, gdzie sobie ją dać. Myślałem nad tym, ale jest tutaj dosyć mało miejsca do tego. Do zabudowania mieszkańców i tak dalej. Więc teoretycznie nie głupi pomysł byłoby tutaj i byśmy mogli sprzedać te rzeczy, które kupujemy. Dużo. Zarabia tygodniowo 15 tysięcy, achievement jakiś? Spoko. Ale pieniądz chyba zarósł tam, nie? Ale dobra, lecimy. Plusem było to, że kupiliśmy to, ponieważ jest tu dużo ropy. Minus jest taki, że tutaj mamy mało rud, a tutaj w ogóle. Ale jakoś to sobie pójdzie, nie? Postanowiłem, że rury ściekowe zburzę tutaj i wstawię sobie je tutaj. Z takiego powodu, żeby tutaj te ścieki nie schodziły, tylko właśnie już do wylewu, nie? Do końca. Oczywiście nie jest to niby koniec, ale jakoś to sobie damy radę. Ogólnie akcja jest taka też, że można sobie zrobić wieżę ciśnień, która gdzieś tam deszcze będzie napierdalać, czy coś takiego. Więc niby można to ogarnąć sobie. Do tutaj właśnie. Nie wiem, nigdy tego w sumie nie kupowałem, ale nie wiem. Może odda. Mam takie nadzieję. Nie kosztowało też to dużo, więc nie stracimy za dużo. I tak, byśmy mogli jeszcze ogarnąć sobie drugie właśnie tutaj wieżę, a tutaj kolejne to, co właśnie to bierze wodę, nie? Bo no, trochę tutaj sobie brakowało. A propos energii, no to w sumie nie wiem, co można <laughs> zrobić z energią, ale dobra, lecimy. Niech sobie ludzie się dokształcają, żeby mogli normalnie sobie pracować tutaj. To nie jest dokształcenie, ale wskaźnik przestępstw jest dosyć niski. Choć pojemność więźniów jest dosyć mała, ale trudno.
To jest edukacja. Edukacja jest tutaj. Niewykształconych ludzi jest mega dużo. Nie wiem dlaczego. Mają, lecą w chuja. Tutaj uniwerek byśmy mogli zrobić. W jakimś fajnym miejscu. W sumie jest tu już w takim fajnym. No my pójdziemy w górę. To możemy tutaj w sumie. Także jak pójdziemy w górę, wiecie, tutaj jeszcze będą ludności. Tak to wygląda. Propos ulic byśmy mogli dać ulicę pobór opłat kierunkowy. Bo jednokierunkowy. Mogli dać przykładowo tutaj. W sumie nigdy tego nie robiłem, a to może być fajny pomysł. Że zburzymy sobie tu to miejsce, tutaj damy takie coś. Albo w sumie, kurwa, mogłem dwukierunkowy dać. <laughs> Ale dobra, w sumie tutaj z drugiej strony byśmy mogli to samo zrobić. Miejsce już jest zajęte. O. Dwukierunkowa. To idealnie, picobello. To co się dzieje? Nie wiem. Jakby ulica to nie działa. Czekajcie. Okej. Okej, mamy. Więc spoko. Tam nie ma kurwa wody. Trzeba naprawdę mieć tu wodę. Niech wam będzie. Tak dajmy. Tutaj dajcie sobie ludność. No. Co się odpierdala? Cieki? Przecież nie ma prądu. <laughs> Byśmy w ściekach, kurwa. Dobra, ale już jest prąd, więc ścieki działają, ale to było pojebane. Nagle kuźwa ścieki. Ścieki do ścieków, nie? Śmieci do śmieci, ścieki do ścieków, ludzie spierdalają, ale już wchodzą. Okej. Korzystanie w wysypisk śmieci trochę też zesrało. Byśmy mogli uliczkę sobie wstawić nową. Tak, trzeba będzie jakoś ogarnąć. Przykładowo dać tu i sobie wysypisk ogarniać. Kolejne. Przetwarzanie wysypisk nie działa, bo nie działa. Ale dobra, śmieci już są nowe. Jak to z podatkami wychodzi? Mogli dać też rejon handlowy na 10%. Jakoś sobie zarabiać troszkę więcej. Dochód fajny. Autobus w chuja jest, a nie dochód. A na szczęście jest to, że nie jest na minus, nie?
Sobie tutaj leci. Łącznie wykorzystano 11, a łącznie zarabiamy 17, więc mamy to 6000 około. To jest spoko, na drogi dosyć dużo, na autobusy dużo dajemy, a tracimy chyba na tym. W takim wypadku nie wiem, jak te autobusy tutaj działają, ale niech sobie działają. Tygodniowe wydatki na edukację dosyć spora. No dobra, to jakoś to sobie wygląda. Dochód taki, zysk minus dochód pochodni, wydatki pochodne. Kuźwa mać, stracimy na tych autobusach. Napiszę, jak ogarnąć te autobusy. To, czekajcie, co to jest? Im większy budżet, tym więcej autobusów. No weźmy, dajmy wtedy mniej. A autobusy pierdalają, nie? Okej, chorzy ludzie. Przecież kurwa jest, szpital jest wszystko, nie? Nie, placówki są normalnie. Chuj chodzi. Przez prądem coś się kurwa, wszystko się... Nie wiem, co to jest? To jest elektrownia naftowa. Ja bym ją chciał, bo tutaj mamy dosyć sporo złóż nafty. Jakbyśmy mogli to jakoś ogarnąć. Ale to może już w następnym odcinku. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie fajna liczba wyświetleń, prawdopodobnie za 2 dni dostaniecie kolejny odcinek, może za 3 dni. A jeżeli tamten odcinek również wam się spodoba, no to może nawet daily z tego nagram. A jak na razie to by było na tyle. Na razie.